Dzień dobry wieczór, witam serdecznie po raz kolejny. Praktycznie dla mnie, słuchajcie, to była sekundka, bo raz przed chwilą właśnie skończyłem nagrywać odcineczek <laughs> z mapy azjatyckiej, ale tak, no dla was, dla was minął tydzień, może nawet dwa, bo sam nawet jeszcze nie wiem, jak te będą odcinki, słuchajcie, porządkował. Tak jak mówiłem wcześniej, po prostu nagrywam do przodu i no i chcę, żeby po prostu na tym, na moim kanale coś się co tydzień pojawiało, bo tak jak wiecie lub nie wiecie, wyjeżdżam co dwa tygodnie i po prostu nie mam kiedy, słuchajcie, tego wszystkiego ogarnąć. Także y, dzisiaj, dzisiaj zapraszam na taką y, serię, która się ukazuje od czasu do czasu na, na amerykańskiej mapie, czyli River Bend Springs. I tutaj gram ze znajomym Scottem, czyli Marecki i Scott. Zapraszam. Dobrze, słuchajcie, no to jesteśmy już, gra mi się, słuchajcie, załadowała, także teraz będziecie mogli zobaczyć e, mój postęp. Scott już tam, słuchajcie, śmiga, pomaga mi, <laughs> pomaga mi w tym, <laughs> tutaj w, w żniwach, a raczej zbioru, zbioru, zbioru fasolki. Także może wam tutaj na szybko pokażę, bo w sumie dawno, dawno, dawno nie było, słuchajcie, żadnych takich w sumie tutaj no, filmików z tej właśnie, z tej, z tej tutaj mapy. Także tak się, słuchajcie, rozwijam. Tutaj buduje się moja hacienda. Moja hacienda, tylko napiszę do Scotta, przywitam się. Przywitam się na szybko, może go poinformuję, że teraz jeszcze tylko nagram szybki odcineczek. O, wideo napisałem, was wideo, dobra, o, będzie, będzie wiedział Scott, o co chodzi. Także szybko, słuchajcie, przejdziemy się po mojej tutaj farmie, żeby wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Powolutku się, słuchajcie, rozbudowuję. Pole numer sześćdziesiąt jeden. Tutaj właśnie przekształcam na moją, na moją farmę. Tutaj są moje, słuchajcie, tereny. Jeszcze tak jakby to zobaczyć ten teren, czekajcie, o, w ten sposób. Tutaj są moje tereny, a tu, a u góry, a u góry tutaj tereny Scotta. No widać, chłop ma, chłop ma więcej, więcej terenu, ponieważ o dziwo, o dziwo, ja mam mniej czasu. <laughs> You don't want me to go. <laughs> No, no, no. <laughs> Tak, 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 Scott, nigdzie nie odchodź. E, pracuj dalej tutaj. Zrobił dobrą robotę, słuchajcie, on tutaj mi zebrał. O, muszę mu podziękować. <laughs> Tutaj, słuchajcie, ja wczoraj skończyłem e, praktycznie takie dwa, tutaj te dwa, dwa takie kółeczka zrobiłem, a chłop tutaj ogarnął całe pole, całe pole ogarnął. Nie wiem, gdzie on te, czy on, czy on tutaj sprzedał tą, bo coś takiej kasy tutaj nie za bardzo widzę, zaraz się go zapytam, co on z tą fasolką, słuchajcie, zrobił, może sprzedał sobie. <laughs> Ale tak coś to potem tak kasę mi zwróci. Dobra, szybki zgląd, słuchajcie, na farmę. Tu jest, mam taką małą szklarnię. Nie używam jeszcze tego, tego modu helpera, ponieważ ja i tak tutaj postawiłem ekstra, słuchajcie, zbiornik na wodę, także, także mam spory, spory zapas. Tutaj mam, słuchajcie, grzybki, grzybki i te, te enoki, no i chyba boczniaki bodajże, tak to się nazywa. Kureczki, trzydzieści kureczek tutaj, słuchajcie, sobie, sobie e, <laughs> gdekają. Mały tartak, mały tartak, gdzie, słuchajcie, przydaje mi się e, raz, że do budowy domu, a po prostu nadwyżkę, nadwyżkę sprzedaję. Obok tutaj kilka owieczek i kilka, kilka kózek, tak? Kozy, kozy, kozy górskie, tak. Tak z tego co pamiętam. Także mleczko się, mleczko się zbiera i wełna, wełna też. Tutaj jak widzimy resztę, resztę pola numer sześćdziesiąt dwa. Mała wiata już stoi, sprzęty jeszcze takie, no jeszcze słuchajcie, słabe jak na początek, ale powolutku, powolutku leci. Scott tam śmiga. W przyszłości oczywiście tutaj to, to pole będzie przebudowane na, na właśnie farmę, dojdą nowe zwierzątka, potem większe, nowe hale jakieś produkcyjne. No ja słuchajcie, powolutku, powolutku nam się tutaj nie śpieszy, mamy tutaj sporo do ogarnięcia. Dobra, teraz na szybko wam pokażę, co chłop tutaj powyrabiał. Że skoczmy do Scotta. Ja muszę wyjść z tego, słuchajcie, tego płota. <laughs> Tak jak widać, o, ten to już poleciał, ten to już poleciał z budową domu. Już słuchajcie, zaraz będzie, zaraz będzie dach. <laughs> Ale tak jak właśnie mówiłem, no ja dwa tygodnie tu, dwa tygodnie tam, także no Scott miał troszkę więcej czasu, gdzie zawsze ja tutaj cisnąłem i to dosyć, dosyć, dosyć ostro. <laughs> Teraz role się odwróciły. On tutaj jeszcze ma, słuchajcie, o tak jak widzicie, sprzętu ma troszeczkę więcej. On ma taki sprzęcik, ja mam troszeczkę inny i się nim dzielimy tak, żeby na raz nie wszystkiego nie kupować. Ma większą szklarnię, tutaj widzicie, mają, ma podwójną, nawet dwie szklarnie, słuchajcie, także tutaj produkuje sporo, sporo, sporo warzyw i chciałem powiedzieć owoców, <laughs> sporo warzyw. Też tutaj zobaczcie, podwójna, podwójna na, na grzybki. I tak samo zrobił podobnie, pole numer trzydzieści dwa po prostu przekształcił na swoje, na pod swoje potrzeby. Tutaj jeszcze jakieś zwierzątka, tutaj jeszcze chłop trzyma, zobaczcie, też ma tutaj kuski i jeszcze łowieczki.
A po drugiej stronie już większy tartak, wcześniej miał mniejszy, teraz już go podrasował pod większy, tutaj wycina ten cały las w pień. <laughs> Także chłop jedzie, jedzie, jedzie ostro. Jak to wygląda z funduszami, zaraz wam pokażę. Ja tu mam sto dwadzieścia dwa tysiące maszyny. O tak widzicie, on tutaj ma spraya, a ja spraya nie miałem, także my się wypożyczamy tak samo do, do wapna. Krona, tak, krona prasy do bel okrągłych, a też to ma, niepotrzebnie skąd kupowałeś, bo ja, ja to mam, mogłeś ode mnie pożyczyć. <laughs> Co, ja mam w sumie tylko siewnik, ja, ja mam sadzarkę, ten siewnik punktowy, on tego nie ma, także akurat może, może sobie pożyczać. I dwa silosy na, na ziarna. U mnie, słuchajcie, są silosy w innym, w innym w ogóle miejscu. Zaraz tam w sumie już na farmę będę, słuchajcie, wracał. Tylko się bym musiał jakoś... O, tutaj. A, tutaj mi nie sprzedawał. No to słuchajcie, lecimy z tym. Czyli on tutaj to, co zebrał, wysypał mi do... Wysypał mi do tego... <laughs> Do... Na przyczepę, także jedziemy, słuchajcie, to sprzedać. Ojej, ale mu ciężko leci. Ciężko mu idzie z tym. Pojedziemy drogą. Wiecie, co zauważyłem tutaj właśnie w F S dwadzieścia pięć? A zauważyłem taki myk, że mm, jadąc po drodze, no nabieramy tej prędkości, co jest, jest oczywiste, nie? A jak wjadę, słuchajcie, na pole, tą prędkość tracę. I w końcu jest tak, jak być powinno, jest bardziej realistycznie. I to mi się, słuchajcie, podoba. Wcześniej tego nie było, wcześniej można było po polu też grzać, ile tam <laughs> fabryka dała, co no raczej to nie jest zbytnio, <laughs> zbytnio realne. Jakoś, słuchajcie, muszę tego mojego ear trackera inaczej ustawić, bo tak też strasznie blisko siedzę <clears throat> w tym ciągniku. Tak praktycznie na kierownicy siedzę, nie? Muszę tak cofnął trochę, o, tak byłoby lepiej. I tak, słuchajcie, cud, że jeszcze działa, bo ten jadę na sterownikach z F S dwadzieścia dwa i czasami po prostu mi się ten tracker zacina. No zobaczymy, jak będzie teraz, bo teraz w sumie jadę bez, bez przerwy, czyli poprzedni odcinek, co nagrywałem z yy, japońskiej, ja, powiedzmy japońskiej mapy. Także jeszcze o dziwo działa. No i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Jedźmy to sprzedać. <clears throat> Jak powiem wam, że troszeczkę z tą fasolką się tutaj, tutaj zdupiłem, bo <laughs> tak cenowo to tam wychodzi po tam chyba, wiecie, tak teraz chyba po dwa i pół, zaraz w sumie zaraz zobaczę, ale chyba coś tak, czy dwa i pół, czy dwa siedemset, popatrzmy, jak to wygląda ta fasolka. Yy, słuchajcie, dwa trzysta, no dwa trzysta, nawet nie dwa i pół. <clears throat> Czyli tak podobnie jak rzepak, prawda?
Ale zobaczcie, <laughs> zobaczcie, no zaraz zobaczycie yy, ten, ten cały sprzęt do tej fasolki. No to kurczę, szerokość tego, te, tego headera, jak tak można nazwać, jest bardzo mała i naprawdę trzeba się na tym polu najeździć. Także tutaj no, naprawdę wielkie, wielkie, <laughs> wielkie uznanie dla Scotta, że tutaj mi pomógł z tym polem, bo tak to bym, słuchajcie, siedział i podejrzewam, bym włączył tego, <laughs> bym włączył e, pracownika i tak by zbierał ten pracownik tą całą fasolkę, nie? No też takie, zobaczcie, w, y, animacja wysypywania fasolki, też takie, takimi, takimi kuleczkami ona, kurczę, spada, no. Też mogliby to zmienić, bo nie wygląda to zbyt dobrze, <laughs> naprawdę. sześćdziesiąt pięć tysięcy, <clears throat> sorki, sześćdziesiąt pięć, no prawie sześćdziesiąt sześć tysięcy, osiemdziesiąt osiem, no, no, no. Jeszcze może jedna przyczepa będzie, także no nie jest, słuchajcie, źle. Zobaczymy, ile tam Scott ma w zbiorniku. Ale spodziewałem się, że będzie więcej, bo tak wczoraj właśnie jak zrobiłem takie te cztery poprzeczniaki na tym jednym polu, dojechałem, e, miałem praktycznie pełny zbiornik, bo tam jeszcze miałem troszeczkę ze z wcześniejszego pola, sprzedałem to, no to resztę, co Scott zrobił, no to było jedno pełno, jedna pełna przyczepa z tego, z tego co widzę. No to powiem, że tak niezbyt ta fasolka sypie. Myślałem, spodziewałem się, że będzie lepiej, bo tak właśnie sadząc tą fasolkę mówię, dobra, cenowo podobno, podobnie jak do, jak do rzepaku, prawda, ale ten, jakaś taka dziura? No. Cenowo podobnie do rzepaku, ale jeżeli chodzi o czas pracy, no to jest masakra, bo to trzeba, słuchajcie, to yy, siewnikiem punktowym, czyli trzeba tą ziemię najpierw spulchnić, żeby, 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 no żeby do tego, tego, tego siewnika użyć. <clears throat> Potem trzeba, wiadomo, obsadzić i tak dalej, i tak dalej. No i teraz zobaczcie, tą kurczę maszyną trzeba się najeździć, czyli jest czasochłonne, naprawdę jest czasochłonne, a potem zobaczcie, trzeba jeszcze wykonać orkę, ponieważ się... O, Scott ma chyba pełno, dobrze, że podjedziemy. Trzeba jeszcze wykonać orkę, ponieważ tak sobie gra życzy. Także naprawdę sporo jest tutaj do wykonania. Ale trafiłem. Trafiłem pod sam ten. Good timing. To widzicie, ten tutaj headerek to jest tam, nie wiem, ma cztery metry czy trzy metry, także naprawdę to jest, to jest dosyć, dosyć, dosyć wąsko. To tutaj mi coś pisze.
No to jeszcze jedna powinna być, bo tak tutaj, tutaj on tutaj troszeczkę tak, tutaj jeszcze z tego zbierze. <laughs> Plus jeszcze tamto pole, także jak słuchajcie, jak dobrze pójdzie, to jedna przyczepa jeszcze będzie, czyli sześćdziesiąt tysięcy powinienem zarobić ponad, no to jakieś, no powiedzmy około dwustu trzydziestu tysięcy, dwustu czterdziestu tysięcy powinienem na koncie mieć. No to tak, no szczerze, dupy nie urywa. Naprawdę, naprawdę, naprawdę dupy nie urywa. <laughs> Dobra, ja go tutaj, słuchajcie, odstawię, bo jest co robić. <clears throat> Zgasimy go. On też już, ten mój Challenger jest, no, słuchajcie, na wykończeniu. czterdzieści godzin już mam na, już mam przejechane. Także jest sporo. Naprawa, słuchajcie, naprawa tego Challengera kosztuje mm, jakieś chyba siedem i pół, siedem i pół tysiąca. Wiecie, może tak bym tu jakiegoś G P S-a sobie ustawił, co? Nie wiem, czy ten G P S na tej orce, słuchajcie, będzie tutaj działał. Chociaż chyba, chyba powinien, co? Ja wiem, że ja to robię źle, ja wiem, ja to ja nawet, nawet słuchajcie, nawet nie piszcie mi w komentarzach, yy, bo ja wiem, że ja to robię źle, <laughs> bo tak pewnie się orki nie robi, nie? <laughs> Ale to teraz zobaczcie, trzeba się będzie tutaj, kurczę, najeździć, najeździć, żeby tutaj ten cały, <laughs> cały progres ogarnąć. Bo to pole, słuchajcie, no jest takie dosyć, dosyć. No ale wracając do tego, do tego Challengera, słuchajcie, czterdzieści godzin ma na, ma na liczniku. Ten, ten, ten taki wskaźnik do, do napraw troszeczkę już szybko schodzi. Wiadomo, im, im, im pojazd będzie miał więcej. Jak on tutaj zaczął tą orkę robić, słuchajcie? Jakoś dziwnie. Myślałem, że on tak będzie tutaj dookoła mi tutaj Scott jeździł, a on jakoś tak zaczął. Ja wiem, że to, słuchajcie, tak wiem, że tam no, tak się orki nie robi. Jestem tego pewien na sto procent. Nie wykryto przejazdu, jak to nie? Ale to tak, że chłop mi tutaj, słuchajcie, użyczył swojego sprzętu. Bo to jest, słuchajcie, nówka, funkielnówka e, Massey Fer Fer Ferguson. <laughs> Jaki numerek? trzy, nie, dziewięćdziesiąt dziewięć S. Tak, dziewięć S czy dziewięćdziesiąt pięć? Nie, to jest S. dziewięć S. To jest chyba o trzysta, coś chyba pięćdziesiąt koni mechaniczne, także, także lepszy sprzęcik niż ja mam. To w sumie tu można by się pokusić o jakiś szerszy pług. <laughs> No ale niech będzie. Niech będzie taki. No i też zobaczcie, słuchajcie, na dedyku, na dedyku yy, No nie powiem, że to jest ten, ten cały ten parallax occlusion, bo to, bo to nie jest to. Jeżeli chodzi o ten, no powiedzmy, czemu ty nie skręcasz mi tu, chłopie? O tą, o tą grafikę, o tą, o tą glebę trzy D. <clears throat> To przy orce, słuchajcie, jeszcze jakoś to wygląda. Przy orce jakoś to jeszcze, jeszcze jako, jako, jako tako, bo tutaj mamy, mamy ten taki, no ten taki rów po tym, <laughs> jakbym to nazwał. Rydlinę, nie, nie rydlinę, kurczę, jak to się fachowo nazywa? Yy, kurczę, patrzcie, no nie zapomniałem. Czemu on mi tutaj... Patrz, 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 ale tutaj się cyrki dzieją. Ja wiem czemu. Bo ja, słuchajcie, ja to pole poszerzałem tutaj. I patrzcie, ja mu w prawo, a on nic, nie reaguje. Normalnie szok. Yy, chodzi o to, że ja tutaj... Patrzcie, patrzcie, co tu się, co tu się odwala? No tak jakby nie widział tego. Ale jednak po tej linii, linii jedzie. No nie wiem, słuchajcie, ja to pole poszerzałem, dlatego, może dlatego tak świruję pawiana. <laughs> No nie mam pojęcia. <laughs> No tak. Kolejne drzewko do wycięcia. To tu, słuchajcie, chciałem zmaksymalizować, e, zmaksymalizować <laughs> plony, więc ja tutaj te pola tak po prostu powiększyłem na maksa. <laughs> Dobra. Zrobiliśmy taką obwódkę. I teraz nie wiem, czy jechać po tym G P S-ie, czy może nie za bardzo, skoro tam ładnie śmiga na tym, na tym, na tym, na tym kombajnie, a tak przyjrzyjmy się mu jeszcze tak, słuchajcie, z bliska, bo to jest bardzo fajny, bardzo fajny sprzęcik. ósma trzydzieści sześć. Eee... <laughs> No, no, no. Pracuj, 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 chłopie, e, za to ci płacą. <laughs> Bardzo fajny, słuchajcie, sprzęcik. Tylko tak jak właśnie mówię, no szkoda, że tutaj ten, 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 ten cały header nie jest, yy, no nie jest szerszy po prostu, nie? Jakby był szerszy, no to, no to byłoby, byłoby dużo, dużo szybciej, no ale to też nie ma, nie ma czego, nie ma czego wymagać. No i też zobaczcie, to o czym właśnie mów, mówiłem, że na dedyku nie ma tych śladów, takich, takich wgłębień na polu. <clears throat> Z tego, co się dowiedziałem, to nawet nie będzie dostępne, ponieważ nie wiem, czy dedyk tego nie, nie obsługuje, czy jak. Wiem, że tak jak żeście widzieli, no przy orce fajnie to wygląda, ale jeżeli chodzi właśnie o te takie wgniecenia na polu, po kołach, no to tego widzicie, tego nie ma, nie? Tego nie ma. Nie wiem, czy to kiedyś się pojawi. Może tak, może nie. Naprawdę nie mam pojęcia. <laughs> Ale jest taka, jest taka, taka właśnie to różnica. Dobra, ja słuchajcie, wracam do, wracam do Masejka. Nie mojego zresztą. <laughs> No ale jak już się chłop zaoferował, także... O, teraz musiałem włączyć. No tutaj coś ten G P S tutaj mi za bardzo nie działał na tym. No i teraz co, jak tutaj bym wjechał na tą bruzdę, o właśnie, słuchajcie, o właśnie, to jest, to jest to bruzdę. Tą właśnie bruzdę bym tutaj wjechał, no to G P S, czekajcie, śmiga, tak powinien? No tak. Zobaczmy. No pięknie, no jest. Jest, słuchajcie, prawe koło, prawe, lewe koło. Lewe koło jest, słuchajcie, w bruździe, także o tutaj widzicie, było, było coś tam na tym, na tej bruździe. Kołami po tym przejechaliśmy, także jest animacja, no to akurat na dedyku jeszcze w miarę to wygląda. Także spoko. Tamtej animacji takiej właśnie w, po, w, śladów po tym, po oponach nie ma, ale akurat jakoś to tam przeboleje. <laughs> To nie ma co się za bardzo, słuchajcie, przejmować. No dobrze, słuchajcie, będziemy chyba kończyć na ten dwudziestominutowy odcineczek. Także tak to, tak to na dzień dzisiejszy u nas, u nas, u nas wygląda. A tutaj podejrzewam, że to zrobiłem źle. Oczywiście zrobiłem źle, jeszcze tak będę musiał to poprawić później. <laughs> A tego nie... Czemu tego nie jest ten? Nie przeorał? Tak? Nie przeorał tego? Nie, no na mapie tego nie widzę. Kurczę, powiem, że brakuje mi brakuje mi po prostu, no, precision farming. Naprawdę mi tego, mi tego brakuje. Tak jeszcze chciałem właśnie poczytać jakieś, czy będą jakieś, czy będzie jakieś info. No zobaczcie, no nie działa. No dlaczego? O co kaman? Może jestem za blisko tego słupa, czy jak? Może być, może być, bo słuchajcie, bo jak poszerzałem pola, to może, może być właśnie, że, że wziąłem yy, zbyt blisko. Bo też zauważyłem, słuchajcie, jedną, jedną taką rzecz jeszcze wam tak na koniec szybko powiem. Jak poszerzałem pola i to właśnie chyba nawet tamto pole, które właśnie teraz yy, z tyłu możecie zobaczyć. Przy poszerzaniu gdzieś tam dojechałem za blisko tego właśnie tej, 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 tej drogi głównej i porobiły się takie właśnie szczępy i zrobiło się oczywiście pole, bo tam trzeba było zaznaczyć chyba klawiszem Y tworzenie, tworzenie pól, ale jak wjechałem sprzętem, włączyłem G P S-a, pojawił się napis nie wykryto pola.
Nie wykryto pola, słuchajcie. Także yy, musiałem, musiałem zrobić tak, żeby tutaj te, yy, jakby to powiedzieć, tutaj te właśnie boki zakończenia tego właśnie pola były w miarę, w miarę, w miarę, w miarę równe, żeby nie było takich porobionych zębów. I wtedy zadziałało, wtedy było ok. Wtedy już G P S widział, o taka masakra to się, słuchajcie, zrobi. <laughs> No dobra, później to tak talerzową przejadę i będzie, i będzie ok. No to jakoś przejechał. To jakoś przejechał. Ja też, słuchajcie, nawet nie wiem, jak się fachowo powinno orkę na polu wykonać. Naprawdę nie wiem. Nigdy się w to nie zagłębiałem. Tu też jakaś taka masakra, ale to mówię, tutaj chyba jakoś zbyt blisko tego, tego, tej, tej, tej krawędzi przejechałem. No, Scott tam już kończy, kończy to małe, to małe poletko. No, także słuchajcie, jedna, właśnie jedna z takich spraw, jak będziecie tworzyć, tworzyć pola, no to, no to róbcie te pola takie, żeby właśnie zakończenia tych pól były w miarę, w miarę, w miarę, w miarę równe, bo inaczej będzie, <laughs> inaczej G P S wam nie będzie po prostu czytał tego pola. Dobrze, słuchajcie, kończymy na dzisiaj. Ja wezmę tutaj jeszcze chwilę ze Scottem pogram i no i biorę się za, słuchajcie, biorę się za robotę, bo mam jeszcze do skręcenia cztery szafy. Także <laughs> Także tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Jak, jak jeszcze trafię, e, trafię, trafię czas, gdzie będzie Scott grał, bo nam się, słuchajcie, jest ciężko, ciężko, ciężko zgrać, bo e, tak jak właśnie mówiłem, no ja często wyjeżdżam, e, Scott pracuje w systemie cztery na cztery, jeszcze noc, nocne zmiany, także jak nam się po prostu trafi, że gramy razem, no to jest takie, powiedzmy, święto, święto lasu i trzeba to wykorzystać <laughs> po prostu. <laughs> Dobra, życzę wam spokojnego dzionka, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, cześć.